Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Duchowo przygotowujemy się do przeżycia dwunastej Niedzieli Zwykłej. Chcemy zgłębiać teksty, bo one dają nam życie, one pomagają nam pogłębiać wiarę, nadzieję, miłość, każde dobro od Boga. Usłyszymy Ewangelię Marka, czwarty rozdział, wiersze trzydzieści pięć czterdzieści jeden. Uciszenie burzy na jeziorze. Jezus przynagla uczniów, przeprawmy się na drugą stronę. Ciekawe są to słowa Jezusa, który zaprasza do drogi, do przejścia. O naszym życiu mówimy, że jest pielgrzymowaniem na ziemi, że zmierzamy na drugą stronę, że nasza ojczyzna jest w niebie. Droga jest ważnym znakiem życia chrześcijańskiego. Przemieszczanie jest związane z wiarą i wiara jest związana z przemieszczaniem. Pomyślmy o sanktuariach, pomyślmy o miejscach pielgrzymkowych. Pomyślmy także o naszych kościołach parafialnych. To też jest taka mała pielgrzymka, kiedy z domu udajemy się do naszych kościołów, aby pogłębiać wiarę, aby związać się jeszcze mocniej z Panem Jezusem, szukać umocnienia w codziennym życiu. Droga mówi także o zdolności do służby, pomagania. Wiele obrazów ewangelicznych daje nam obraz trudu, wysiłku, cierpienia. Choćby przypowieść, przypowieść o poranionym człowieku, który schodził z Jerozolimy do Jerycha i mija go kapłan, mija go lewita, niewzruszony, natomiast Samarytanin pomaga, dźwiga, przemierza drogę do gospody, zajmuje się nim. Ciekawy jest to obraz. Papież Franciszek wzywa nas, byśmy wstali z kanapy, założyli buty wyczynowe i ruszyli w drogę. Gdy przeprawiają się przez dru- na drugą stronę jeziora, yy, nastaje potężna burza. Znamienne jest to, jak yy, ten obraz burzy, która mówi o kryzysie, mówi o próbie. Łódź w tym przypadku może być obrazem Kościoła, który jest atakowany. Myślę, że sto lat temu, trzysta lat temu wiele było komentarzy o tym, jak Kościół jest szykanowany, jak gromy padają na Kościół. Może i dzisiaj jest to też jak gdyby obraz aktualny zewnętrznych zagrożeń ze strony masonów, nie wiem, ze strony kalwinów, luteran, niewierzących.
osób walczących z Kościołem. Ale myślę, że zawsze te zagrożenia były zewnętrzne, ale myślę, że dużo większym zagrożeniem jest to nasze, nasze życie płytkie, nasze życie niezgodne z Ewangelią, nasze życie małe, skupione wokół doczesnych spraw i tylko zadań, skupione na konsumpcjonizmie, skupione na relatywizmie, gdzie każdy jest Bogiem swojego życia. Te zewnętrzne zagrożenia zawsze były pewną otoczką, ale przecież Jezus jest z nami. To On ucisza burzę na jeziorze, to On pokazuje swoją moc, swoją wszechmoc, daje nam wszystkim jakieś odczucie pokoju. Piękny jest ten obraz Jezusa, który śpi. Jest pewien taki kontrast, wyobrażamy sobie wzburzone fale, huk wiatru, kołysanie, które raczej nie sprzyjało temu, żeby spać. I znamienny jest ten obraz Jezusa, który śpi. Z jednej strony On mówi o pokoju, który On może dawać, pokoju serca, jakiejś takiej wewnętrznej głębi, którą każdy z nas posiada, wewnętrznej głębi, która nie zraża się trudnościami, nie zraża się kłopotami, ale potrafi być mocna, mocna w Panu. A z drugiej strony ten obraz Jezusa, który śpi, pokazuje nam sytuację Jezusa, który jak gdyby, jak gdyby nie uczestniczy w naszym życiu. Załóżmy, wyobrażam sobie człowieka, który się modli, który szuka Boga, a nic nie odczuwa. Taka pustka właśnie, jałowość. Jakby Jezus spał, jakby Jezus spał. Dlatego myślę sobie, to jest komentarz małej Teresy od Dzieciątka Jezus, która mówi, ja bym Jezusa nie budziła, niech śpi. Czyli jest to taka pełna akceptacja sytuacji, że nie odczuwam radości, nie odczuwam frajdy przy modlitwie, nie odczuwam frajdy, gdy uczestniczę we mszy świętej. Jest dużo takiej cierpkości, goryczy, yy, trudnych emocji, które, które towarzyszą mi w pobożności, ale jednak nie budzę Jezusa. Pewnym, pewnym, że jest w łodzi mojego życia. Yy, To jest też jakieś odczucie wiary, doświadczenie wiary, że jednak uczniowie budzą Jezusa, w Nim widzą ratunek, w Nim widzą ocalenie. Czy to obojętne, że giniemy? Budzą Jezusa. I Jezus ingeruje, ucisza burzę na jeziorze. Myślę o sytuacji różnorakich lęków, kryzysów. Jest to zawsze dobre oddawać Jezusowi, powierzać lęki, kryzysy, trudne sprawy, które nosimy w sercu. On potrafi uciszyć każdą burzę na jeziorze. Jest jakaś pewność wiary, pewność zakorzenienia w Chrystusie, która prowadzi nas do pokoju serca.
Ta głęboka cisza, która nastała, mówi o pokoju serca, tym stanie ducha pewności prowadzenia Pana Boga. To nie znaczy, że kłopoty mnie ominą, to nie znaczy, że mogę zachorować, ale w każdej sytuacji doświadczam głębokiego pokoju. Gdybyśmy otworzyli Ewangelię i czytali dalej, co jest dalej za czterdziestym pierwszym wierszem czwartego rozdziału, jest piąty rozdział i Jezus wypędza demony z mężczyzn z Gerazy. Jezus, czyli zobaczcie, przeprawmy się na drugą stronę, jakiego, jakiego nabiera sensu, znaczenia. Yy, takiej bardzo konkretnej pomocy, takiej bardzo konkretnej, konkretnego zadania, które staja, stawia przed uczniami. Chciejmy yy, zgłębiać Ewangelię, niech ona będzie na, pomostem i pomocą w szukaniu Boga, szukaniu dróg. Ewangelia daje życie. Kochani, zapraszam w najbliższą środę o godzinie dwudziestej. To jest ostatnia katecheza biblijna przed wakacjami. Będziemy zgłębiać Ewangelię Łukasza. Życzmy sobie wiary, życzmy sobie umocnienia w wierze. Dziękujmy Panu Bogu za kryzys. Dziękujmy Panu Bogu za próby, za różnorakie doświadczenia, za to, co jest nieprzyjazne nam. Dziękujmy może za nieprzychylność pewnych osób. Dziękujmy. Każdy trud, gdy jest zwrócony do Jezusa, oddany Jezusowi, Jezusowi, buduje wiarę, zakorzenia w Nim. Kryzysy też są potrzebne, kryzysy też muszą być. Próba wiary musi być, żeby wiara się umocniła. I życzmy sobie wierności i wytrwania w Jezusie. Niech nam pomaga być mocnymi w wierze. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Serca pozdrawiam. Dziękuję, że mnie słuchacie. Dziękujecie, dziękuję za wszelkie komentarze dotyczące tego nauczania. Zostańcie z Bogiem.